Szafka pod telewizor powinna być praktyczna i funkcjonalna. Modele z półkami ukrytymi za frontami to świetne rozwiązanie, ponieważ zapewniają one miejsce na przechowywanie. Możesz w nich schować dekoder, odtwarzacz, konsolę do gier i inne niezbędne drobiazgi, które chcesz mieć pod ręką, ale jednocześnie ukryte przed wzrokiem. Warto wziąć pod uwagę także szafkę pod telewizor z otwartymi półkami. Może je wykorzystać do ustawienia zdjęć, wazonu z kwiatami czy ulubionej grafiki. Szafka pod telewizor ma jeszcze jedną bardzo ważną zaletę. Pozwala schować mało estetyczną plątaninę kabli. Projekt wnętrza, Łukasz Radecki i Katarzyna Fotek, architekci wnętrz Decoroom. Zdjęcie i stylizacja, Pion Poziom, Marta Bechling. Szafka pod telewizor powinna też pięknie wyglądać w salonie. Nie zapomnij o tym. Do nowoczesnego wnętrza wybierz szafkę prostą, minimalistyczną, do klasycznego z bardziej dekoracyjnym, finezyjnym wykończeniem frontów. W małym salonie doskonale sprawdzi się biała szafka z frontami w połysku, która optycznie powiększą pomieszczenie. W niedużym wnętrzu dobrym rozwiązaniem będzie też szafka podwieszana, która nada mu lekkości. Projekt wnętrza i zdjęcie, Kodo projekty i realizacje wnętrz jeden. Brązowa szafka pod telewizorem w salonie. Brązowa szafka pod telewizorem w salonie. Projekt wnętrza, Finch Studio. Zdjęcie i stylizacja Aleksandra Darmont. W salonie centralne miejsce zajmuje wygodna kanapa w szmaragdowym odcieniu. Kolejnym mocnym akcentem jest tu turkusowa ściana, na której wisi telewizor. Pod telewizorem mamy podwieszoną szafę w ciemnym, brązowym kolorze z delikatnie ryflowanymi frontami oraz protymi, złotymi uchwytami. Aranżację salonu dopełniła dębowa podłoga ułożona w jodełkę, delikatne zasłony oraz duże lustro wiszące na ścianie tuż obok. Kolorowe wnętrze. Zielona kanapa i meble w kuchni. Zobacz mieszkanie dla rodziny. dwa. Pomarańczowa szafka pod telewizorem w salonie. Pomarańczowa szafka pod telewizorem w salonie. Projekt wnętrza, Paweł Ślęzak, pracownia Architaste. Fotografia Dominika Wilk. W salonie główne miejsce zajmuje szary, wygodny wypoczynek w formie narożnika. Został on ustawiony na tle białej ściany, którą zdobi sztukateria oraz duży obraz i dwa czarne kinkiety. Po lewej stronie mamy duże okno z wyjściem na taras, z prawej zaś miejsce na telewizor. Na tle jasnej, stonowanej kolorystyki doskonale prezentuje się pomarańczowa szafka pod telewizor w nowoczesnym stylu. Jest mocnym akcentem w salonie. Dom dla rodziny dwa plus dwa. Elegancki salon, nowoczesna kuchnia. Zobacz wnętrze. trzy.
Biała szafka pod telewizor w salonie. Biała szafka pod telewizorem w salonie. Projekt wnętrza, pracownia Decoroom. Zdjęcie i stylizacja, Marta Bechling, pion poziom. Minimalistyczna forma szafki R T V sprawia, że salon prezentuje się nowocześnie i przestronnie. Projektanci nie chcieli zastawiać pokoju ciężkimi meblami, bowiem nic nie mogło przyćmić biokominka wbudowanego w ścianę. Palący się w nim ogień wieczorami wprowadza do wnętrza przyjemną, przytulną atmosferę. Ciekawym elementem salonu jest także ściana wykończona tynkiem strukturalnym imitującym jasny beton, na której zawieszono telewizor. pięćdziesięciometrowe mieszkanie w bloku. Jasny salon i kuchnia. Piękne, nowoczesne wnętrze. cztery. Grafitowa szafka pod telewizorem w salonie. Grafitowa szafka pod telewizorem w salonie. Projekt wnętrza, Natalia Teixeira, Kasia Beresińska, pracownia T K Architekci. Fotografia T K Architekci. Salon zaprojektowany jest w stylu nowoczesnym. Dominują w nim szarości w różnych odcieniach połączone z beżem i bielą. Przytulności dodają wnętrzu zasłony, dywan oraz obicia kanapy i fotela. Aranżację dopełniają naturalne rośliny. Ściana, na której znajduje się telewizor, wykończona została wielkoformatowymi płytkami w szarym kolorze. Wyglądają pięknie i nowocześnie. Grafitowa szafka pod telewizor idealnie wpisuje się w całość. Eleganckie wnętrze. Nowoczesny salon i kuchnia. Piękne mieszkanie w Warszawie. pięć. Drewniana szafka pod telewizorem w salonie. Drewniana szafka pod telewizorem w salonie. Projekt wnętrza, Tomasz Polański, Polański Studio. Fotografia Patryk Polewany. Salon urządzony został nowocześnie i elegancko. Emanuje ciepłem i niezwykłą przytulnością, którą zapewniają idealnie dopasowane kolory i materiały. Na tle jasnobrązowej ściany doskonale prezentuje się drewniana szafka pod telewizor. Ten sam rodzaj drewna architekt zastosował także na fragmencie ściany, co tworzy bardzo harmonijną kompozycję. Aranżację salonu wzbogacając elementy plecionki, suszonymi roślinami i ceramiką. Miękkości dodają wnętrzu natomiast obłości w meblach i zasłony z tkaniny o naturalnym splocie miękkości, mówi architekt Tomasz Polański.